John Marston, protagonista pierwszej gry z cyklu Red Dead Redemption i deuteragonista drugiej części. Marstonowi towarzyszymy łącznie przez 3 lata z jego życia, jednak co się działo w jego życiu przed rokiem 1899? John urodził się w roku 1873. Imion jego rodziców nie znamy, jednak wiemy, że ojciec był szkockim imigrantem, który bardzo kochał swój kraj i cały czas o nim mówił. Matka była prostytutką. Wiemy o niej tyle, że zmarła podczas porodu Johna. Marston początkowo wychowywał się ze swoim ojcem, jednak ten został oślepiony podczas bójki w barze na południe od Chicago i zmarł jakiś czas później. Okoliczności jego śmierci nie są nam znane, jednak Johnowi powiedziano, że zginął w bójce w barze. Można wywnioskować, że John w chwili śmierci ojca miał od 4 do 6 lat, jednak jest to moje założenie, które może być zupełnie niezgodne z prawdą. Po śmierci ojca Marston zamieszkał w sierocińcu, gdzie spędził kilka następnych lat. W końcu uciekł stamtąd i starał się ułożyć swoje życie na ulicy. W roku 1884 11-letni wówczas Marston po raz pierwszy zabił człowieka, strzelając do niego. Jednak twierdził, że to nie jest jego wina. Rok później, w wieku 12 lat, John został przyłapany na kradzieży przez osadników Illinois. Zamierzali oni powiesić Marstona, jednak w odpowiednim momencie pojawił się przyszły mentor i ojciec Johna, Dutch Van der Linde, który uratował Marstona i wziął go pod swoje skrzydła. W ten sposób John znalazł się w gangu Van der Linde. Swoje nastoletnie życie zaczął u boku Hosea Matthewsa, Dutcha Van der Linde, Susan Grimshaw i Artura Morgana, z którym mimo 10 lat różnicy wieku bardzo się zżyli i byli jak bracia. Gang stał się dla młodego Johna nową rodziną, a Dutch został jego mentorem i ojcem. Tak samo jak w przypadku Morgana. John został przez Hosea i Dutcha nauczony czytania, pisania, polowania i strzelania. Pod skrzydłami Dutcha John rozwinął się w doświadczonego banitę i rewolwerowca. Razem z Dutchem, Hoseą, Billem, Javierem, Arturem i innymi, popełniając różne rabunki, naloty, morderstwa, porwania i inne przestępstwa. John Marston wraz z Arturem Morganem byli postrzegani jako najbardziej dumni protegowani Dutcha. Wielu członków gangu uważało Johna za ulubieńca i złotego chłopca Dutcha, ku zazdrości takich osób jak na przykład Bill Williamson. Marston poddał się filozofii Dutcha, wierzył, że gang kradł i walczył z jakiegoś ważnego powodu. W roku 1894 do gangu dołącza prostytutka Abigail Roberts. Mimo że miała romans z większością członków gangu, to finalnie zakochała się w Johnie Marstonie. Rok później, w 1895 roku urodził im się syn. Para nazwała chłopca Jack. Gang Van der Lindego stał się dla chłopca rodziną. Wszyscy członkowie zostali wujkami i ciotkami młodego Marstona. We wczesnych latach John miał wątpliwości, czy jest biologicznym ojcem Jacka. Niektóre teorie twierdziły, że chłopiec jest synem nie Johna, a Javiera. Jednak nie zostało to nigdy potwierdzone. Marston miał również wątpliwości co do swoich możliwości wychowania syna. Około roku 1896 John opuścił gang, z którym się wychował. Wrócił rok później, w 1897. Został powitany z otwartymi ramionami przez Dutcha i innych członków gangu. Jedynie Arthur czuł się zdradzony przez Johna i Morgan nie traktował go już jak brata.
W roku 1898 doszło do właściwie legendarnego już napadu na Prombank w Blackwater. Napad nie poszedł zgodnie z planem, gang zaczął ucieczkę i rozpoczyna się pierwszy rozdział gry.